Cześć, witajcie, z tej strony Bartosz z kanału Serwis Elektroniki. Moi drodzy, jakiś czas temu zadałem pytanie w postach na kanale, co przedstawia ten oto zbudowany układ na płytce drukowanej. Niestety nikt nie odpowiedział, a układ, który jest tutaj na płytce, jest to replika słynnego dzwonka Słowika firmy TELPOD. Jest to układ, który wykonałem jakiś czas temu z nudów, bazujący na oryginalnym, słuchajcie, schemacie. Układ działa, ma tu dodatkowo mostek prostowniczy, prostą filtrację, wzmacniacz mocy na jednym tranzystorze, z tego co pamiętam chyba BC211, dwa generatorki i układ działa. Tak więc, moi drodzy, po więcej szczegółów zapraszam na kanał, a w chwili wolnej słuchajcie co? Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie mój kanał. W chwili wolnej zawsze możecie postawić mi kawę, jeżeli Wam podobają się treści, które są przedstawione. Tak więc do zobaczenia!